Czy warto wygrzewać głośniki, czy warto wygrzewać monitory studyjne? A więc czy tak naprawdę uzyskamy to szlachetne, docelowe brzmienie dopiero po kilku, a może kilkuset godzinach słuchania? Czy może to jest w ogóle kompletna bzdura? A czy wygrzewać może szumem, czy może puszczać muzykę? Jak głośno? Na te wszystkie pytania zamierzam w tym filmie odpowiedzieć, także zaczynamy. Postanowiłem w takim razie zajrzeć na stronę monitorów studyjnych, a więc takich głośników czy zestawów głośnikowych dedykowanych do profesjonalnej pracy. Używam ich do miksowania i finalizacji nagrań, czyli takiej ostatecznej obróbki nazywanej masteringiem. I tutaj z kolei w instrukcji do tych monitorów producent wprost pisze w sekcji wygrzewanie, że takie wygrzewanie jest po prostu wskazane. Dokładnie pisze tak. Przetworniki zamontowane w Twoim monitorze AEON potrzebują nieco czasu, aby zapewnić wysoką jakość odtwarzanego dźwięku, muszą się wygrzać. Możesz zauważyć znaczną poprawę jakości dźwięku, szczególnie po pierwszych kilku godzinach użytkowania monitora.
And it all starts with the way electrodynamic.
Wygrzewanie monitorów czy głośników poleca także inny bardzo znany w branży pro-audio producent głośników, firma Adam Audio, porównując właśnie typowy głośnik do takiego układu masowo-sprężynowego, gdzie tutaj tą masę stanowi membrana poruszająca się i cewka, natomiast to zawieszenie to ten element sprężyny. Jeśli spojrzelibyśmy na głośnik w przekroju, to zauważymy, że właśnie te elementy są ruchome, a więc w tym układzie mechanicznym takiego przetwornika po prostu te elementy zawieszenia wpływają na ruch membrany i początkowo zwykle one są nieco sztywniejsze, więc taki głośnik tuż, który zjedzie z taśmy produkcyjnej, może mieć nieco sztywniejszy ten materiał. On wpływem czasu po prostu zyskuje swoją docelową sprężystość. To może być po kilku godzinach, po kilkunastu, no i wówczas to brzmienie powinno być nieco lepsze. Postanowiłem zatem to sprawdzić.
Dziś nowy test APS Classiców. Są znacznie większe i znacznie cięższe.
I tak na przykładzie właśnie zupełnie nowiutkiej pary monitorów APS Classic miałem okazję przekonać się, że rzeczywiście subtelna różnica istnieje. Te monitory w zasadzie od początku grały tak samo głębokim basem, miało tyle samo góry, także w paśmie tej różnicy w zasadzie nie słychać. Natomiast miałem wrażenie, że po może dwóch, trzech, może bardziej czterech godzinach odtwarzania muzyki na tych monitorach troszkę zwiększyła się głębia tej sceny dźwiękowej, że one na początku grały w sposób taki troszeczkę bardziej zachowawczy, ale to jest naprawdę bardzo subtelna różnica i trudno ją opisać, trudno być co do niej pewnym, bo nasz słuch nie ma po prostu pamięci, więc jeśli mnie byście pytali, to myślę, że to nie jest jakaś taka różnica, którą łatwo zauważyć, kiedy w sklepie na przykład, czy w jakimś salonie odsłuchujecie zupełnie nowiutką parę Oraz parę taką, która już przez kilka godzin służyła do jakichś testów odsłuchowych. Myślę, że ta sygnatura brzmieniowa i ta sprawność głośników jest od początku bardzo wysoka i to jest trudna do zauważenia różnica. Jako były redaktor naczelny prowadzący magazynu Estrada i Studio, bardzo Wam polecam też magazyn jako właśnie źródło wiarygodnych informacji na takie właśnie kontrowersyjne tematy. Tutaj fragment wywiadu z Peterem Thomasem z firmy PMC i on potwierdza stanowisko firmy Adam Audio i APS. Głośniki są urządzeniami mechanicznymi, cytuję. Resort, który otacza membranę, ma określoną podatność mechaniczną i sztywność zmieniającą się wraz z zachodzeniem procesów zmian strukturalnych w samym materiale. W przypadku każdego przetwornika początkowa elastyczność tego materiału jest inna niż po pewnym czasie pracy. Musi on przez pewien czas pracować, by osiągnąć swoją docelową elastyczność, ustabilizować się mechanicznie. Dużo zależy od tego, też od samego materiału i jego właściwości. Dlatego właśnie zalecamy wszystkim naszym klientom, by przed rozpoczęciem korzystania z monitorów dokonali tak zwanego wygrzania, dzięki któremu wszystkie ruchome elementy przetworników znacznie szybciej ustabilizują się mechanicznie i uzyskają swoją docelową elastyczność. Peter Thomas nie odpowiedział nam natomiast, jak długo te monitory <laughs> trzeba wygrzewać, ile to powinno być godzin. Na to pytanie odpowiada nam właśnie firma Adam Audio, mówiąc, że zwykle to jest dokładnie 8 godzin, ale są też wyjątki, bo na przykład seria S jest już wygrzana, zanim trafi na półki sklepowe czy do klienta. Po prostu czasami jest tak, że to producent już w ramach swojego procesu, na przykład testów jakościowych, wygrzewa te monitory. Posłuchajmy zresztą, co mówi.
Of the burning in for you, like we do with our S-Series. So with S-Series speakers, you can start doing critical work straight out of the box.
Wiele źródeł podaje, że niewygrzane głośniki czy monitory studyjne jako całe zestawy głośnikowe mają nieco ostrzejsze brzmienie. Peter Thomas z firmy PMC tłumaczy, że powodem takiego stanu rzeczy jest po prostu to, że przetworniki wysokotonowe mają nieco inne parametry przed takim właśnie wygrzaniem, przez to dopasowanie ich ze zwrotnicą nie jest idealne. Z kolei też czasami słyszy się o tym, że bas może nie być aż tak precyzyjny, jak powinien być i to z kolei ma związek z tym, że częstotliwość rezonansowa wooferów zwykle jest ustalona troszeczkę wyżej, jeśli ten materiał jest taki sztywny. W związku z tym właśnie jak on osiągnie swoją elastyczność i zejdzie niżej, osiąga ten głośnik wówczas docelową precyzję i miękkość. Także nowe wyjęte z kartonu monitory mogą mieć nieco agresywniejszą barwę, natomiast ta różnica powinna być naprawdę, naprawdę subtelna. Podsumujmy zatem, co wiemy o wygrzewaniu. Po pierwsze, wygrzewanie jest generalnie zalecane, jeśli chodzi o głośniki przez większość producentów. Zwykle ten okres wygrzewania to kilka godzin. Adam Audio mówi o 8-godzinnym okresie wygrzewania, ale zawsze warto sprawdzić informacje na stronie producenta oraz instrukcje. Jeśli chodzi o rodzaj sygnałów, jakimi powinniśmy wygrzewać nasze głośniki, to większość źródeł poleca, łącznie z właśnie panem Thomasem z PMC, raczej sygnały muzyczne, zróżnicowane impulsowo i umiarkowaną głośność. Mówi się czasami o tym, że można to robić również za pomocą szumu. Jest taka procedura, w której zestawiamy głośniki naprzeciwko siebie, przy czym w jednym z głośników odwracamy dźwięk w fazie, dzięki czemu część tego sygnału nam się w pomieszczeniu znosi i ten odsłuch nie jest taki dla nas uciążliwy, ale myślę, że po prostu można te monitory podłączyć i posłuchać na nich muzyki przez kilka godzin i one zostaną w tym procesie po prostu wygrzane. Także mam nadzieję, że to odczarowało proces wygrzewania samych monitorów. Jakiś czas temu przeprowadziłem testy monitorów studyjnych do 1000, 2 i 5000 zł. Jeśli mnie pytalibyście o zdanie, to to, czy monitor jest wygrzany, czy nie, nie ma w zasadzie wpływu na ocenę, jeśli porównujemy różne modele. One tak mocno różnią się brzmieniem, sygnaturą, swoim charakterem, że można ten element wygrzewania w zasadzie spokojnie pominąć.